Witam serdecznie. Kacper Witt. Dzisiaj nieco wyjazdowo zapraszam Państwa na trzeci odcinek Ekspresu Międzychodzkiego. Startujemy! Zaczynamy od kultury. W ubiegły piątek w Art Cafe Centrum Animacji Kultury w Międzychodzie odbył się liryczno-kabaretowy koncert Przemka Mazurka, na który wybrali się Ania oraz Kuba. Zapraszam na ich materiał. 17 marca w Art Cafe Centrum Animacji Kultury odbył się liryczno-kabaretowy koncert Przemka Mazurka. Towarzyszyli mu Wojciech Winiarski wraz z Pawłem Głowackim. Na występie pojawiło się wiele instrumentów, m.in. gitara, wiolonczela, ukulele, a nawet klawiatura komputerowa, na której grał główny artysta. Wokalista ma wiele wspólnego z Międzychodem i naszymi okolicami. Posłuchajmy zatem, co powiedział nam o wrażeniach, jakie wywarła na nim międzychodzka publiczność.
Wspaniała publiczność. No, sam dowód tego, że śpiewali z nami. Praktycznie tam, gdzie była okazja, żeby publiczność się włączyła w nasz koncert, bardzo chętnie śpiewali i reagowali, więc myślę, że i oni wyszli zadowoleni, i my. Podoba mi się, jestem tutaj tak co pół roku, odwiedzam moją rodzinę, także bardzo lubię Międzychód, okolice Sieraków. Zdarza nam się tutaj na rowery wpadać czy nad jezioro. Piękne okolice. Także.
A co goście mieli do powiedzenia na temat koncertu?
Bardzo mi się podobał, jestem zadowolony, że mogłem posłuchać tego koncertu dzisiaj. No i rzeczywiście warto było wieczorem przyjść, posłuchać pięknych tekstów i bardzo oryginalnej muzyki. Kiedyś już miałem okazję słyszeć Przemka, ale niestety nie na żywo, więc tym bardziej się cieszę.
Recital był odebrany bardzo pozytywnie. Jak wyglądała i przede wszystkim ile trwała organizacja tego wydarzenia?
Tak naprawdę kontakt z artystą, dopięcie szczegółów, działamy zespołowo, dbamy o detale. Nie zajęło to dużo czasu. Najważniejsze jest, żeby znaleźć sposób na przyciągnięcie artysty. Właśnie tego artysty, wyjątkowego artysty, który zostanie na pewno w głowach mieszkańców po dzisiejszym recitalu na bardzo długo.
W błogi stan mnie to wprowadza. To największy gadu, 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 gadu dzień.
Skąd pomysł? Mamy teraz 45-lecie Domu Kultury. To na Też, ale jest ważne dla mnie, aby pokazywać piosenkę autorską, piosenkę kabaretową, piosenkę właśnie liryczną, żeby pokazywać artystów z Wielkopolski, z Polski. Stąd pomysł.
Dla Ekspresu Międzychodzkiego Ania i Kuba. W minioną niedzielę międzychodzianie rozpoczęli długo wyczekiwany sezon rowerowy i biegowy. Za naszymi lokalnymi sportowcami, z kamerą rzecz jasna, wyruszyli Jeremi oraz Natan. Oglądajcie. W niedzielę 19 marca rozpoczął się kolejny sezon akcji Kręć Kilometry. W zeszłym roku Międzychód dzięki zaangażowaniu mieszkańców zebrał w sumie blisko ćwierć miliona kilometrów, co pozwoliło na zdobycie stojaków rowerowych dla miasta. Na nasze pytania odpowiedział Krzysztof Wróblewski, jeden ze współorganizatorów.
Generalnie rozeszła się cała akcja pocztą pantoflową. Każdy informował kolejnego i w ten sposób zebraliśmy taką grupę, jaką mamy w tej chwili. Mamy dwa konta na Facebooku. Jedno nazywa się Cykloza PMI, druga Biegacze PMI. Jeżeli ktoś potrzebuje jakiejś informacji, prosimy się tam zgłosić. W niedalekiej przyszłości udostępnimy po kolei, jak logować się na koncie Kręć Kilometry, żeby rejestrować kilometry dla naszego miasta.
Na pytanie o motywację dla mieszkańców powiedział.
Proszę ruszyć tyłki z kanapy, rowery między nogi i do przodu.
Natomiast o sukcesie akcji w zeszłym roku powiedział nam Sławomir Paś.
Pomyślałem sobie, że skoro Sieraków ma, to dlaczego Międzychód ma nie mieć? Namówiłem dosyć dużą grupę osób, żeby wzięli w tym udział. No i tak się zawiązała na początku mniejsza grupa, a potem się rozrastała w miarę. Jeden namawiał drugiego, rodzinę, kolegów, znajomych. No i tak to się rozrosło, że przez rok, przez cały okres od 1 maja do 30 września nakręciliśmy 241 770 km, co dało nam piąte miejsce w Polsce. No i w tym roku już wszyscy są nastawieni tak bojowo, że chcemy wynik poprawić. No i miejsce też byśmy chcieli poprawić. Ja mam nadzieję, że uda nam się, a jak będzie, zobaczymy.
We wtorek przeboje takich zespołów jak Bon Jovi, The Scorpions czy Nirvana zawitały do Caku. A to za sprawą uczniów Międzychodzkiego Liceum i ich corocznego konkursu piosenki zagranicznej, na który z kamerą wybrali się Ala, Iga, Krzychu oraz Kuba.
21 marca odbyła się kolejna edycja festiwalu piosenki zagranicznej zorganizowana przez Liceum Ogólnokształcące w Międzychodzie. O godzinie 12 w Centrum Animacji Kultury zebrali się uczniowie wraz z opiekunami i wytypowanym jury. O inicjatywie powstania tego wydarzenia opowiedziała nam organizatorka profesor Agata Żołyniak.
To była 13. edycja. Zaczęliśmy z panią profesor Witchen, nauczycielką języka niemieckiego. Potem, jak opuściła liceum, kontynuowaliśmy z panem profesorem Gryczyńskim. No i teraz z panem profesorem Skwiotem. Jak dzisiaj było widać na scenie, wydaje mi się, że zainteresowanie jest bardzo duże. Młodzież interesuje się zarówno muzyką, jak i językiem obcym.
Tegorocznym tematem przewodnim był rock klasyczny. Usłyszeć mogliśmy zarówno wolne ballady, jak i mocniejsze brzmienia. Uzdolniona młodzież wykazała się dużym zaangażowaniem, nie zabrakło strojów oraz choreografii. Szanse wydawały się być wyrównane, jednak serce jury skradł zespół Red Sox.
Póki co jesteśmy coverową kapelą, ale piszemy piosenki. Mamy już dwie. Aż.
<laughs> Dokładnie, tak.
Tak?
Tak.
Jeszcze o nich nie wiesz, spokojnie.
Tak, jeszcze o nich nie wiem, ale mamy.
Festiwal piosenki zagranicznej stał się tradycją Międzychodzkiego Liceum. Z roku na rok poprzeczka stawiana jest coraz wyżej.
No myślę, że poziom był jeden z najwyższych, jaki do tej pory pamiętam.
A podoba się panu to, że może pan występować wraz z młodzieżą?
No powiem Ci szczerze, że to ma dwie strony ten medal, tak? Z jednej strony owszem, czuję się młodszy, z drugiej strony jednak wiesz, stres sceniczny mnie dopada również tak jak was, no więc.
Jak podkreślają organizatorzy wydarzenia, wykonania zaprezentowane podczas festiwalu udowodniły, że uczniowie Międzychodzkiego Liceum potrafią znakomicie śpiewać nawet w języku obcym. Dla Ekspresu Międzychodzkiego Ala, Iga, Kuba i Krzychu.
Z kolei w środę, również w Centrum Animacji Kultury, odbył się finał powiatowego konkursu Mam Talent. O tym, jak poradziła sobie młodzież, dowiecie się z materiału Estery, Olgi i Oliwii.
W środę w Międzychodzkim Centrum Animacji Kultury odbył się finał przeglądu talentów Mam Talent. Udział w nim wzięli uczniowie ze szkół podstawowych i gimnazjów z całego powiatu. O pomyśle na konkurs opowiedziała Ewelina Sochacka-Glapiak, jedna z organizatorek.
Dzisiejszy przegląd talentów był szóstym przeglądem. Imprezę zapoczątkowała była dyrektor gimnazjum nr 1, pani Barbara Olejniczak.
Występy oceniało sześcioosobowe jury składające się ze specjalistów w różnych dziedzinach, m.in. w śpiewie, tańcu i grze na instrumentach. Spec w tej ostatniej dziedzinie, Daniel Ebertowski, wypowiedział się na temat tego konkursu.
Cieszy mnie, że była taka różnorodność kategorii, tak można to upatrywać. Myślę, że super. Myślę, że super. Fajne wydarzenie, możliwość pokazania się.
W jury nie mogło zabraknąć dyrektora zespołu szkół Jedynka, Romana Gryczyńskiego. Podzielił się on z nami wrażeniami na temat tego wydarzenia.
Uczestników było bardzo wielu, my chyba 25 naliczyliśmy, właściwie było więcej, prawda, bo były też zespoły kilkuosobowe, więc długo jury przysłuchiwało się koncertowi, a potem jeszcze długo obradowało. Trudny był wybór, bo jednocześnie bardzo wysoki poziom uczestników, jak i również sporo różnych kategorii występów, bo był i taniec, tak, i śpiew, i gra na instrumentach, także nie było łatwo.
Dyrektor CAK Natalia Czarnecka, również należąca do grona jurorów, opowiedziała nam o występach uczestników Mam Talent.
Jestem zachwycona różnorodnością i poziomem występów. Wszyscy pokazali, że potrafią naprawdę bardzo wiele. Wszystko było takie spontaniczne, ale też było widać, że wiele osób ćwiczy i zajmuje się i śpiewem, i tańcem profesjonalnie. Co mi się podobało najbardziej? Wszyscy są dla mnie zwycięzcami tego konkursu.
Trzecie miejsce na podium zajęło trio Weronika, Laura i Dagmara. Co one mogą powiedzieć o swoim występie i samej inicjatywie?
Tak, na pewno zatańczyłyśmy najlepiej, jak potrafiłyśmy i to dla nas już jest naprawdę dobry występ.
Moim zdaniem zatańczyliśmy bardzo dobrze, ale zawsze może być lepiej.
No, ja sądzę tak samo jak Laura, ale myślę, że nam bardzo dobrze poszło.
Dzieciaki mogą pokazać, że mają pasję i ogólnie.
No właśnie, mogą bardzo oryginalnie w końcu przedstawić się gdzieś, gdzie po prostu w powiecie po prostu mogą pokazać to, co potrafią, pokazać się z lepszej strony.
Jak widać, inicjatywa doskonale się przyjęła także teraz. Kto wie, może również za rok zostaną odkryte, ukryte dotychczas talenty. Dla Ekspresu Międzychodzkiego Estera, Olga i Oliwia.
W niedzielę sportowo było także w hali widowiskowo-sportowej Mostir przy ulicy Dworcowej, gdzie odbył się turniej siatkówki o Puchar Burmistrza Międzychodu. Więcej w materiale Natalii i Nicole.
W niedzielę 19 marca w Międzychodzkiej Hali Sportowej odbył się turniej siatkarski o Puchar Burmistrza Międzychodu. Zawodnicy byli tak zajęci przebiegiem rozgrywek, że nie zdołali odpowiedzieć nam na wszystkie pytania. Na szczęście podczas przerwy znalazła się zawodniczka, która z chęcią wypowiedziała się na temat własnej drużyny.
Moja drużyna jest oczywiście najlepsza. <laughs> Jesteśmy trochę dzisiaj zbieraniną, ale myślę, że nie wygląda to najgorzej.
O organizacji zawodów powiedział nam dyrektor Mostir Ryszard Rogala.
Ogólnie rzecz biorąc, jeśli chodzi o organizację turnieju, to tutaj przodownikiem w tej materii jest pan Jurek Duszewicz. On jest organizatorem tej imprezy, on jest inicjatorem, tak więc jemu tutaj należą się brawa, jemu należy się szacunek w tej materii, tak więc Jerzy Duszewicz. Miła Pani, w związku z tym, że społeczeństwo coraz bardziej przesiada przy komputerach, ja jestem zwolennikiem, jeśli chodzi o sport. Całe życie moje to sport i jestem tego zdania, że wszelkie przejawy inicjowania jakichkolwiek imprez, zarówno kulturalnych, jak i sportowych, są mi bliskie mojemu sercu.
Bardzo cieszy duże zaangażowanie międzychodzian w wydarzenia sportowe. A my czekamy z niecierpliwością na kolejne takie inicjatywy. Dla Ekspresu Międzychodzkiego Nicole i Natalia. Szanowni Państwo, w imieniu całej ekipy tworzącej Ekspres serdecznie dziękuję za uwagę i już teraz zapraszam Państwa na czwarty odcinek Ekspresu, który pojawi się w kolejną sobotę o godzinie 17. Zapraszam i do zobaczenia.